Drugi sorcie, elemencie animalny. Mam w ręku symbol głupoty i nienawiści. I dobrze mi z tym, i dobrze mi z wami. Dużo lepiej niż z tymi, którzy postawili te płotki tutaj, żeby was, naród, suwerena, oddzielić od tego haniebnego czynu, który się właśnie teraz dokonuje. Chcę tylko jedną rzecz powiedzieć, trzy rzeczy chcę powiedzieć, ale zacznę od tego, nie dajcie sobie wmówić, że obrona trójpodziału władzy, niezawisłości sądów to jest jakaś obrona postkomuny. Chcę tylko zacytować słowa sprzed 26 lat, które człowiek, podobno dla nich największy autorytet, napisał w swojej encyklice Centesimus Annus, Jan Paweł II. Napisał tak: jest wskazane, by każda władza była równoważona przez inne władze i inne zakresy kompetencji, które by ją utrzymywały we właściwych granicach. Na tym właśnie polega zasada państwa praworządnego, w którym najwyższą władzę ma prawo, a nie samowola ludzi. Precz z komun, precz z kaczorem, dyktatorem, precz z kaczorem, dyktatorem, precz z kaczorem, dyktatorem, precz z kaczorem, dyktatorem. I to były słowa Jana Pawła II. A teraz ja dodam, kiedy mówił, a nie samowola ludzi, to ja dodam, na pewno nie tych ludzi, którzy dzisiaj kazali policjantom wyjść na ulicę i obstawili Sejm tymi metalowymi barierkami. Oni twierdzą, że mają mandat od narodu do takich zmian. Nie mają. Dostali mniej niż 40% głosów. Nie mają prawa ani politycznego, ani moralnego, żeby demolować polską demokrację. Dlatego proszę, wykrzyczmy im: Polska nasza, a nie wasza. Polska nasza, a nie wasza. Polska nasza, a nie wasza. Polska nasza, a nie wasza.
Polska nasza, a nie wasza. Polska nasza, a nie wasza.
I ostatnia informacja, ostatnie zdanie, ostatnia uwaga. Sam jestem zaskoczony, ale są te informacje potwierdzone już w internecie.
Andrzej Duda zapowiedział, że złoży poprawki do ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa, istotne, poprawiające ten fatalny projekt, który został w zeszłym tygodniu przepchnięty, i nie podpisze ustawy o Sądzie Najwyższym. Nie podpisze najprawdopodobniej. I powiem wam, nie zrobił tego dlatego, że nagle przybyło mu odwagi, tylko dlatego, że wy, naród, suweren, spotyka się tutaj dzisiaj, w niedzielę o 21 pod Pałacem Namiestnikowskim, a więc bądźcie, trwajcie, a zwyciężymy! Zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy!